Oszczędzić?
Wie pan, ja panu powiem, na żołądka nie oszuka pan.
Jak się żyje emerytom, pytamy. Czy wystarcza na wszystko i tak dalej? Stać...
Bardzo dobrze.
Jak to bardzo dobrze? Ludzie mają po 1000 zł emerytury. <laughs> Pana dobrze wygląda to?
Ja mam
Dobra emerytura?
dobro, 3,5 tysiąca to się daje.
I wystarcza. 3,5, 3 za 3,5 da się wyżyć? Da się wyżyć.
Da się, da się.
Sam pan jeszcze we dwójkę?
Proszę?
Samemu pan jest czy we dwoje?
Sam.
No i 3,5. No to tak możliwie, na te warunki tutaj to nie można narzekać chyba.
A.
Na co najwięcej idzie u pana?
Proszę?
Na co najwięcej idzie?
Ja wiem, na życie, bo życie najdroższe.
Nie, ale pan w bloku, tak? To jakiś czynsz pewnie.
W bloku.
Ile taki czynsz wynosi teraz? Około, no mniej więcej. Z 600, 700.
Ja mam kawalerkę 400 z groszami.
A, to już pan trochę zostanie. Ale jeszcze plus media, tak?
No, plus woda, gaz, światło.
Poszło w górę bardzo.
No pewnie o 100%.
100%, drugie tyle. Da się na czymś oszczędzić teraz?
Proszę?
Da się na czymś oszczędzić?
Ja wiem, no zawsze się da, no coś.
Na jedzeniu da się oszczędzić?
Wie pan, ja panu powiem, na żołądka nie oszuka pan.
Jeszcze raz.
O żołądka pan nie oszuka.
A, no tak.
No.
Znaczy można mnie tańsze produkty, mnie słabszej jakości, tak?
No, ale jakoś.
No nie wiem, na jakieś droższą welinę stać pana na przykład, no nie wiem, na jakieś luksusy bardziej takie jedzeniowe.
Panie, na luksusy, no to cóż, no nie, panie, luksusy.
Odmawia sobie pan czegoś, czy normalnie pan funkcjonuje?
Wszystko na razie mi starcza to, co sobie.
Normalnie. A powiedzmy, jak ktoś ma 2000 emerytury, przeżyje za tyle, jak pan myśli?
Kierują tym.
Dlaczego emeryt ma 2000, a poseł 20, po 30, zależy no.
Tak, bo to nie może być równości.
Czy pan akceptuje to?
Wiadomo, kto tu rządzi, kto dzieli.
Czy pan zadowolony z posłów, że dobrze pracują, tak?
<laughs> Gdzie dobrze.
Co za zmiany w kraju dla pana?
A co?
Żeby się żyło jeszcze lepiej, co musiałoby się stać?
To niech zaczną myśleć tak logicznie.
Logicznie.
Tak, nie to jedni będą w jedną stronę, drudzy w drugą, to wóz rozerwią i będzie.
Dlaczego podział jest taki, jak pan myśli, że tak ci ludzie są podzieleni, mało to do ręko, nie dojdzie?
Brzydko powiedzieć?
Kto to zaczął? Nie, brzydko to nie, tak. Także nie musiał tego wycinać.
<laughs> Bo ja to powiem, jak każdy rządzi na swój strój, to wiadomo, o co chodzi, nie?
Kiedy to się zaczęło, w którym roku, jak pan myśli? Wiadomo.
No.
Czy są porządni w polityce, uczciwi, tacy, że idą tylko nie po pieniądze, tylko żeby coś zrobić?
To tak jak wśród wszystkich ludzi są uczciwi i są, jak to się mówi, wszędzie jednakowo.
Czy w każdej branży, tak? W każdym dziedzinie życia.
Ja już przeżyłem tę 70, to już tak naobserwowałem się i Jaruzelskiego, i Gierka. I
To kiedy było najlepiej za pana? Dla którego rządu? Dla tego Gierka było lepiej, czy...
ogólnie to jednakowo się ciągnie bidę cały czas. No.
Czyli jest bieda. No bo dużo osób tu nagrywa, ma 1300, 400, jak pan to ocenia?
Ale nie, no to w tej chwili 1300, to nie wiem, kto dostaje 1300. No ta najniższa chyba, co nie pracował.
No renty może jakieś, no ale mówią, no ale kod.
Nie pracował całe życie, udawał bogatego, bo mąż pracował, żona nie pracowała. Teraz płacze, że na mleko nie.
Czyli za późno.
Pan za 100 zł to nic pan nie, w torbie nie ma i stówki nie ma.
Tak.
Jak śmiały, że dziady z torbami chodzą, a dzisiaj wszyscy z torbami chodzą.
Pustymi torbami, w sensie, że mało w tej torbie.
No panie, weź nie panie, pójdzie.
Na dwa obiady chociaż jest za 100 zł? Tak na 2 dni, chociaż na te śniadanie, obiad, kolacja? Na jedną osobę?
Ja, panie, ja panu powiem. Ja tak,
No tygodniowo ile pan może na jedzenie wydać?
poniedziałek, środa i piątek kupuję sobie pierogi.
Pierogi, takie gotowe.
Prywatnie, tak, dowozi, o, gotowo, można już prosto jeść tego.
Obiady.
No to 20 zł.
No tak.
No.
No to 7 dni to już jest kwota. Sama jedna potrawa, tak? Jeden posiłek.
To ja tylko 3 dni te pierogi kupuję, a później to już sobie sam gotuję inne.
A czy pan po prostu tak sobie robi taki odskoczny, że tak raz na jakiś czas, żeby coś innego zjeść?
No nie.
A ten rząd jak sobie radzi według pana?
To.
Ten nowy rząd. Lepiej? Niż PiS?
Panie, one są dobre, te i te, jeszcze lepsze.
A, czy pan ani za PiS-em, ani za Platformą? To kogo pan poleca? Jaką partię? Jest jakaś, czy nie ma? Czy pan nikomu nie ufa? Żadnej.
Żadnej partii, żadnej.
A kiedyś pan komuś ufał i po prostu zraził się, czy?
No mówię panu, że Wałęsie.
Wałęsi pan zaufał i po prostu od tamtej pory pan nie ufa politykom. Jak pan myśli, czy tam jest coś w tym Sejmie, że idzie, po prostu chce pomóc, czy tylko dla pieniędzy idą
Panie, który jest, żeby służył narodowi?
do Sejmu? Tak, żeby służył narodowi, nie za pieniędzmi.
Tylko pieniądze, to wszystko na pieniądz leci.
Tylko za pieniądz. O tak. Trzynastki były, czternastki zapisu przecież 800.
Proszę pana, to nie są trzynastki, to są ochłapy.
A co to jest?
To są ochłapy.
Czy pani nie chce tego?
Ja nie to, że dają, to biorę.
Znaczy nie. Jeśli mamy dać 13 czy 14, to taką jako biorę.
Tak.
To, co oni już...
Jak by pani to nazwała?
Ochłapy.
Ochłapy.
Oczywiście.
Co w zamian pani by chciała, zamiast tych trzynastek?
Emeryturę bez podatku.
Bez podatku.
Czy potrzeba zmian telewizji publicznej, najnowszy temat?
Ludzi
Czy pan teraz nie oglądał, pani oglądała teraz TVP Info?
Nie. W ogóle. Info to w ogóle. Czasami na wiadomości chciałam zobaczyć, co się tam dzieje.
Czy są darmowe leki jeszcze? Taki temat. Zapisu były teraz przez 8 lat darmowe leki?
leków darmowych, to jeśli były, to leki, które są nic nie warte,
O, jeden. Teraz.
To tanie.
a leki wartościowe, które coś pomagają, to nie są, a dla emerytów powinny być przynajmniej <laughs> sporo ulgą, jeśli nie bezpłatne.
Tak. To płaci się za nie 100%.
A służba zdrowia jak sobie radzi? Ile się czeka na specjalistę? Długo pani czekała?
Oczywiście.
Ile najdłużej?
No nie mogę się zarejestrować do neurologa.
Dlaczego?
No bo nie ma kolejek.
A. Czy trzeba na nowy rok czekać, żeby dopiero się zapisać?
Tak, tak. Trzeba.
Czy to jest normalne? Płaciła pani tyle lat składki i nie da się dostać.
No właśnie, pracowałam 45 lat.
Ile tej emerytury pani ma po 400 latach? Więcej by się przydało?
No na pewno.
No proszę pana, zawsze więcej.
Powyżej dwóch czy poniżej?
Nie no,
Powyżej dwóch to jest,
Nie
proszę pana,
to w tej chwili mam
no, musi być powyżej dwóch.
powyżej dwóch to jest nic.
sporo więcej, ale to jest
Dużo tu osób nagrałam, mają po 1200, po 1300. Co im radzić? Bo nie mają na czynsze i tak dalej.
No mogli pracować, proszę pana.
po 1200 i 300 to dlaczego mają?
Mało pracowali. Właśnie dlaczego ma emerytury poseł 30, a tutaj ludzie mają po dwa? To jest uczciwość według pana? Tyle...
Śpi na tym, jasnej bierze tysiące. A jak ja robiłem w czterobrygadówce, świątek, nie piątek, trzeba było jechać jak tego.
No tak. A oni sobie siedzą na fotelach i tam zagłosuje na raz na jakiś czas i tyle.
No. I śpią. Tak. A później on nie wie tego, bo on tego przeleciał, nie wie co.
Czyli taki polityk nie zna się na fizycznej pracy. Po politykom. Jak pan myśli, czy tam jest coś w tym Sejmie, że idzie po prostu chce pomóc, czy tylko dla pieniędzy idą
Panie, który jest, żeby służył narodowi?
do Sejmu? Tak, żeby służył narodowi, nie za pieniędzmi.
Tylko pieniądze, to wszystko na pieniądz leci.
Tylko za pieniądz. No tam pensje są porządne. Właśnie dlaczego ma emerytury poseł 30, a tutaj ludzie mają po dwa? Czy jest uczciwość według pana? Tyle lat samo pracy.
Tak. Śpi na tym, pieron jasny i bierze tysiące. A człowiek haruje, jak ja robiłem w czterobrygadówce, świątek, nie piątek, trzeba było jechać jak tego.
No tak. A oni sobie siedzą na fotelach i tam zagłosuje na raz na jakiś czas i tyle.
No. I śpią. Tak. A później on nie wie tego, bo on tego przeleciał, nie wie co.
Czyli taki polityk nie zna się na fizycznej pracy. Ani ciężkiej.
Panie, on nawet letki pracy się boi. Nie tylko ciężki, panie, bo ciężki.
Jak pan myśli, dlatego idą do polityki, żeby mieć lekką pracę? Lekkie życie?
Pewnie, że idą na letkie życie. Że idzie, śpi tam i nic nie robi, bierze 20-30 tysięcy.
To za nic.
Za nic. No tak
To finansowo. Jak się żyje emerytom, pytamy. Czy wystarcza na wszystko i tak dalej?
bardzo dobrze.
Jak to bardzo dobrze? Ludzie mają po 1000 zł emerytury. <laughs> Bo pana dobrze wygląda to?
Ja mam
Dobra emerytura?
dobro, 3,5 tysiąca to się daje.
I wystarcza. 3,5, 3 za 3,5 da się wyżyć? Da się wyżyć.
Da się, da się.
Sam pan jeszcze we dwójkę. Jak ktoś mało pracował, to nie może narzekać na niskie emerytury, tak?
Oczywiście. Ja pracowałem 48 lat i też ją mam za nisko.
Czyli co ci ludzie muszą sobie dorabiać teraz, jak mają za mało?
A nie ma gdzie, proszę pana, dorabiać.
Ale po co ja mam dorabiać?
Bo tutaj
Nie, ale ja mówię, jak ktoś ma mało, mówię.
Jak pracowałem 48 lat, to ja mam dorabiać.
Pan nie musi, no.
Powinienem mieć tą emeryturę znacznie wyższą. Po tych latach.
1400 zł mam. 750 sama mieszkanie. No rachunki, no to już nie mówię.
Leki ile?
O matko.
Dużo. Wystarczy na wszystko?
Nie, mam
Jedna emerytura, dwie, jak to wygląda?
1400 zł mam emerytury.
Jak przeżyć za 1400 w tych czasach?
Ale mąż ma jeszcze, to tak dwie są.
A, to są dwie, no to chociaż tyle.
No i 750 sama mieszkanie.
Same czynsz.
2000, tak, 2000.
Ile leki? Leki ile na przykład?
O matko, no, mąż tak samo.
Dużo. Koszta pewnie. No ile tak mniej więcej na leczenie idzie?
No na leczenie bez przerwy.
Ale ile i tak mniej więcej miesięcznie może być?
A ja wiem.
500, 600, 1000? Mniej?
Nie no, 1000 to nie.
Około 500 powiedzmy, tak?
No, no.
Jedzenie? Czy na jedzenie też trzeba wydać, tak? Na jedzenie jakieś rachunki?
No no rachunki, no to już nie mówię.
Kto to zawinił przy drużynie, jak pani myśli? Czy rząd, czy sytuacja na świecie?
A ja wiem. Nie, nie mam pojęcia, wie pan.
A kiedyś pani najlepiej żyło? Za komuny, za Platformę, czy teraz?